Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmiku. Jesteśmy jak zwykle na targu w sobotę, godzina dokładnie 6:45, minus 11 stopni w tej chwili. Zobaczymy, ile będzie w tym tygodniu hodowców. Także zapraszam wszystkich na film. I zaczynamy dzisiaj od gołębi pocztowych. Pan ma po 10 zł sztukę i 15. Tutaj ten szymer, szpak. Tutaj taki siwe. Jak mówię, w cenach od 10 do 15. Takie gołąbki. Mamy znowu gołębie pocztowe od 10, tak? Od 10 do 3 dych. Tu takie samce i samiczki w różnych barwach, w większości siwe. Takie gołąbki. Tu mamy takie gołębie od 10 do 15 i ten tutaj śląski, tylko o, teraz Sławek go zasłonił za 30, samczyk. Tam z tyłu zaraz go pokażemy. O, tutaj widać ładnie samczyk za 30, śląski. Śląski tarczowy. Taki gołąbek. Szarik. I pawik. Fajne niskie ceny od 10 do 15. Niektóre tam 20. Takie ptaki. I to takie kurki i koguty po 40 zł. Tutaj takie za sztukę 40. Tutaj widać coś troszkę ciemno jeszcze, ale widać. Tu mamy takie gdańskie, w Lublinie rzadko, jeszcze jak mówiłem już kiedyś. I po sztukę ile?
75.
70 za sztukę, dobra. I to są latające, pan gania? Czy do zamknięte w rozpłodzie?
Były zamknięte na rozpłodzie.
Mhm, dobra, jeszcze tak, o, żeby nie uciekły. Dobra, dziękuję. Tu mamy takiego królika za 3 dyszki. I to co rasa jest?
To jest miniaturka, tylko że to jest samczyk śląski.
A. Nie tylko, aha, dobra.
A tu mam te śląskie, wiesz?
A, no, no.
Ta para za 60, a ta za 80.
Aha, i to sparzone pary?
Śląskie tarczowe.
No, sparowane już, tak?
Tak, poparowane są.
No dobra. I tutaj od 10 do 15?
To są ruskie, czerwone, no czerwone nie, tylko ruskie, czarne na białych ogonach.
No, no, no. Boki ten, no, no. Mhm.
Od 10 do 50.
Od 10 do 50, dobra. To takie gołąbki. Jeszcze z góry pokażemy, o.
China.
Mhm. I tutaj po ile te?
Bantamki, para bantamków 130, kochiny po 120.
Dobra, dziękuję.
Dobry, witam w nowym roku.
Tak to wyglądają tutaj.
Ty nam przywitała nas zima, nie?
Tutaj mamy takie ładne grybuny od 30 do 50 sztuka. Takie gołąbki, jak widać. Czerwone grybuny. Tutaj czarne widzę. Ładne gołąbki.
I tutaj taka cała klatka od 30 do 50, pocztowe Budapeszty. Murzyn jakiś widzę, tam jest takie zbiorowisko, szarik, coś takiego, różne rasy. Od 30 do 50 pan ma. I tutaj ostatnia klatka też pana, od 30 do 50, szariki. Widać szariki, orliki. Jak to u nas. Takie gołębie ładne. Od 30 do 50. Tu mamy takie gołąbki, były ostatnio po 6 dych, teraz jest troszeczkę przecena. Od stówy w dół, jak pan mówił. Takie zamojskie. Latające ładnie. O, to ładny czerwony białolot. Ładne pan ma gołąbki, kiedyś miałem od pana. Zamojskie właśnie. O, proszę bardzo, różne barwy, krasy, siwe.
Pyk naklejeczka.
O, no pokażemy.
Firmowa.
No.
Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo. I tu tak samo?
Tak.
Dobra, tak samo ceny. Czarnokrasy. O.
Lublin 112.
<laughs> Tu mamy trzy króliki 160, 170 i 180. Takie tutaj trzy króliczki widać wcinają sianko. To Belgii chyba, tak? I tutaj pocztowe, to jak pan ceni?
Co?
I pocztowe jak pan ceni jeszcze?
Idę.
5 dych, dobra, sztuka. Tutaj o, pokażemy. O. Takie gołąbki. Jeszcze króliki raz pokażemy. I tutaj też pana króliki jeszcze te, tak?
Tak.
I takie same ceny, czy jak tutaj króliki te?
70 i 60.
Dobra, dziękuję bardzo. 70, 60, takie króliki. To są srokacze, tak? Srokacze to są, tak?
Nie takie no.
A, takie pomieszane. Trochę. No, no, dobra. Jeszcze raz. Tu mamy takie gołąbki po dwie dychy. Szarik, zamojskie, tutaj Budapeszt jeden. I tutaj królik za stówkę, a drugi po ile? Tak samo?
120.
120, dobra, się odwrócił tyłem, tego ładnie widać. Tu taki u pana asortyment dzisiaj. Dobra.
Masłowe. 3 dychy.
Mhm. Dzisiaj u pana różne ceny, jak słyszycie, masłowe po 3 dychy. Tu taki czerwony, czerwony parka 8 dych.
Słucham?
Już sprzedane są te czerwone, wiśniowe.
A dwie dyszki.
To takie gołąbki jeszcze.
Nie wiem.
Weź pokaż tutaj, pokażemy. Dwie dyszki, tak? Dwie dyszki. Taki zamojski, siwokrasy. O, czekaj, jeszcze to skrzydełko, no. Dobra.
Dwie dyszki.
To dwie dychy, dobra. I tutaj takie szaryki pocztowy.
Takie gołąbki u pana. Dzisiaj mamy ładne słoneczko w Lublinie, także więcej ludzi jest. Zaraz pokażemy. O, taki dzisiaj targ troszeczkę lepszy niż ostatnio, ale nadal tak bez szału. Mówię, ładne słońce dzisiaj wyszło, także będzie lepiej. Tu mamy takie szaliki boki, siwe za 3 dychy. Tutaj fajna, siwy bok. I tutaj 50 stuwa. Takie bardziej kolorowe szaliki. Od 50 do 100. Tutaj widać. Takie barwne, kolorowe. Takie gołębie. Tu mamy takie pocztowe za 3 dyszki, standard 8 dych. W tamtym tygodniu dalej się nie sprzedał. Ładny samiec wielki. O, tutaj pocztowy na pierwszym planie wyskoczył. Za 3 dyszki. Tutaj szaliki kolorowe po stówie. Tutaj po stówce kolorowe szaliki, jak mówię. Tutaj jeden znalazł się siwy. Też mam trochę. No, tutaj szaliki też.
Od 30 do 50.
Dobra, 350 szaliki boki tutaj, takie mazane. O, jeszcze. Takie gołębie. Tutaj promocja zawsze po 10 zł sztuka. Ładnie słońce tutaj oświetla, jak widać, ładna pogoda dzisiaj. Ale mroźno też jest. No tutaj po dyszkę gołębie. Mamy takie ładne szaliki czarne w białych ogonach, 120 razem. Za taką parkę, tutaj samczyk. Napompowany wielki taki. I samica tutaj odwrócona tyłem. O, tutaj pokażemy z góry, o. A samiczka.
20 też sprzedam.
Dobra, tutaj mamy gąbki takie, pan mówi, ile kto da. Jak ktoś da dwie dychy, to będzie dobrze.
Czarne co to jest?
Jak ktoś da 5, też będzie dobrze.
Musiałbym wziąć w rękę, to, bo jest dwie samice, jeden samiec.
O, takie gołębie, co pan ma, mówię, szariki.
To jest chyba samica.
Czerwone, siwe. Tu mamy takie pawiki od 30 do 40 zł. Samce i samiczki pan ma, tak? To są pary, tak? Czy samiczki same?
Nie, to są samiczki.
Aha, same samiczki. Tak jak słyszycie, takie ceny, takie gołąbki. To jest indyjski jeden, łapciaty, z czubkiem. Siwy, fajny. Tutaj mamy murzynki i krakowiaki po 15 zł sztuka. To takie gołąbki, murzyny, jak widać. 15 zł sztuka. Tutaj mamy takie ładne rysie oświecone przez słońce, jak widać. Fajnie. Po 5 dych sztuka. To są żółte rysie. To rzadko, pierwszy raz widzę ja żółtego rysia. No i czarne, wiadomo, to takie łuskowane, czy jak one tam mają. Tutaj po 5 dyszek sztuka. Ładne gołąbki. Pokażemy jeszcze z góry, jak wyglądają. O, takie gołąbki 5 dych sztuka.
Dobra. Tutaj mamy takiego samczyka kirowogradzki za dwie stówki. Samczyk. I tutaj murzyn samczyk 5 dych, tak?
Tak.
5 dych, dobra. Taki siwy, ładny, o. Na białym ogonku, no. Tutaj szarik kirowogradzki, dwie stówki. Ładny. Tu mamy takie loczki za stówkę. Się rozmazało trochę, bo w takiej folii pan tutaj ma obwiązane. Tutaj kurki pan nie mówił ile, bo poszedł dopiero. Ale ładne takie. Bardzo mi się podobają takie kurki. Tylko nie wiem jaka cena, bo pana nie ma. Tylko mówił, że loczki stówka, a tyle rzucił i poszedł.
Zapraszamy.
Tutaj gołąbki zależy od sztuki, który. Niektóre po dwie dychy, niektóre drożej. Tutaj widać pocztowe, szariki. O. I tu mamy jeszcze pocztowe po 35, takie siwe. I one są rotowane, tak? No, rotowane, można powiedzieć. Takie pocztowe. Siwe i białe tutaj na końcu ładny. Tak się dzisiaj prezentuje targ. Dziękuję wszystkim za oglądanie, był dzisiaj ładny, nawet spory. Także tak to dzisiaj wyglądało. Dzięki za oglądanie i zapraszam za tydzień do następnego. Cześć!